Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś oczekiwania tej osoby wobec Ciebie. Pomyśl o osobie, która Ciebie nurtuje, przyciąga, interesuje bądź uwodzi i sprawdzimy, jakie oczekiwania ta osoba ma od strony emocjonalnej, od strony fizyczności, intelektualnej, duchowości bądź materialnej albo i materialnej. Ja zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Oczyszczam karty. Karty tarota, karty przesłań miłości. Z tych kart wybierzemy na koniec trzy, z których będziecie mogli wybrać jedną, dwie lub trzy, która do Was najbardziej przemawia. Dzisiejszy odcinek sponsoruje bransoletka Posejdon. Jest to męska bransoletka dla panów na sznureczku z regulacją i składa się z lawy wulkanicznej, howlitów i jaspisu oraz hematytów. Posejdon to był grecki bóg mórz, oceanów, jezior i rzek i również sprzyjał i opiekował się żeglarzami i rybakami. Również jest ta bransoletka ze względu na właściwości kamieni szczególnie zalecana, polecana i wspiera osoby spod znaku barana, raka, panny, wagi, koziorożca, skorpiona, wodnika i ryb. O właściwościach poszczególnych kamieni opowiem na koniec, żeby Was tutaj w tej chwili nie zajmować osoby, które ewentualnie nie są tym tematem zainteresowane. No a teraz przechodzimy do czytania. Zobaczmy. Jeszcze raz oczyszczę. Przekładam karty. Mam nadzieję, że już wiecie, jaka osoba Was interesuje i czyje oczekiwania chcielibyście poznać. I zobaczmy. Energia ogólna oczekiwań tej osoby wobec Ciebie. Jakie ta osoba ma oczekiwania od strony emocjonalnej? Jakie ma oczekiwania od strony fizyczności, erotyczne sprawy, jakie ma w głowie w stosunku do Ciebie i czego by chciała z Tobą doświadczyć? Jakie oczekiwania ma od strony intelektualnej?
Jakie ma oczekiwania od strony duchowej? Może trochę zjadę z tym. O. Dobrze. I jakie oczekiwania ma w kwestiach materialnych? Jaka jest rada dla Ciebie? I zobaczmy jeszcze te karty. Jaka jest rada od tych kart dla Ciebie? Dobrze. I czytamy. Energia ogólna oczekiwań tej osoby wobec Ciebie. 5 buław. 5 buław to jest energia rywalizacji, przepychanki, rywalizacji takiej, która może być zarówno w kwestiach widoczna, w kwestiach zewnętrznych, jakiejś walki o władzę wewnątrz waszej relacji, bądź w kwestiach również erotycznych, czy nawet materialnych. Zobaczmy, co tu jest, bo 5 buław to jest karta, która wskazuje na taką presję wewnętrzną pomiędzy wami. No więc jakie są oczekiwania tej osoby wobec ciebie w sprawach emocjonalnych? W sprawach od strony emocjonalnej ta osoba ma oczekiwania takie, ażeby się przy tobie odrodzić, emocjonalnie zacząć od nowa. Karta Sądu Ostatecznego mówi o drugiej szansie, o tym, że to, co było, to już było i tutaj aniołek gra na saksofonie i mówi: pobudka, wstawać, nie będziemy dłużej leżeć i zamartwiać się. Nawet śmierć, z tego co widzę, wychodzi, czy drugi raz się żeni. <laughs> No więc takie są oczekiwania tej osoby wobec ciebie. Emocjonalny, nowy początek. A jak sprawy fizyczności? Jak wygląda energia fizyczności? 5 mieczy. 5 mieczy to jest taka energia, trochę takie pyrrusowe zwycięstwo. Energia, która mówi o tym, że no, zwyciężył, ale się nie cieszy. <laughs> Po prostu być może oczekiwania tej osoby są takie, żeby wróciła radość w tych kwestiach do tej osoby. Nie zawsze może być pokłosie poprzednich związków wesołe w kwestiach fizyczności. Mogą być jakieś pozostałości typu no nie bardzo to wszystko się układało i I być może nawet ta osoba ma jakieś poczucie winy, więc chciałaby, żeby to poczucie winy się w jakiś sposób uleczyło i żeby kwestie fizyczności mogły tą osobę z tobą znowu cieszyć. Tak to widzę. A jak to wygląda od strony intelektualnej? Jakie oczekiwania ta osoba ma od strony intelektualnej? No tutaj mamy też wielkie arkana, mamy sprawiedliwość, więc ja myślę, że od strony intelektualnej ta osoba chciałaby, żeby przy tobie jej umiejętności intelektualne zostały sprawiedliwie ocenione, żeby nie było właśnie być może tej rywalizacji, która była wcześniej albo którą ta osoba nawet przynosi do waszej relacji. I w tej chwili nadszedł czas i są takie oczekiwania, żeby ta osoba z jednej strony była doceniona i sprawiedliwie oceniona, a nie pomniejszana, bo przecież czasami bywają sytuacje, w których celowo się pomniejsza umiejętności danej osoby i być może to są doświadczenia z przeszłości tej osoby. I ta osoba teraz oczekuje i ma nadzieję na to, że docenione zostaną umiejętności intelektualne tej osoby bez takiego celowego pomniejszania tychże umiejętności. I również ta osoba ma taką nadzieję, że pozwolisz docenić i ocenić, może nie tyle ocenić, co pozwolisz docenić i przyjrzeć się sprawiedliwie Twoim umiejętnościom. No tutaj można w ten sposób się temu przyjrzeć. A jakie są oczekiwania tej osoby od strony duchowości? Od strony duchowości mamy kartę 10 buław. 10 buław to jest karta przeciążenia tematem. Więc być może ta osoba chciałaby, żeby od strony duchowości jednak zrzucić ten ciężar z pleców i dojść już wreszcie do tego domu i odpocząć, do tego swojego miasta, do tego swojego miejsca. Już tutaj nawet sówka mała patrzy na tą osobę bądź na was i mówi: ojej, trochę za dużo tego macie na plecach i za dużo tego przerabiacie, więc lepiej trochę zrzucić i poczuć, co tak naprawdę od strony duchowości się czuje, a nie co przychodzi i dowala z zewnątrz. Potrafi tego być sporo i jeżeli tego sami nie odsiejemy, to może być tak, że się pogubimy. Więc takie są oczekiwania tej osoby od strony duchowości, żeby się w tym nie pogubić, żeby nie spinać za bardzo 15 teorii ze sobą i zrzucić to i być sobą. I jakie są oczekiwania od strony materialnej? O, mamy znowu wielkie arkana, tutaj jest siła, moc. Oczekiwania od strony materialnej są takie, ale widzimy, że tutaj są dwie postaci. Dwie postaci, które łączą swoją moc ze sobą i z tego wynika spora doza energii. Mamy takie czerwone tło w tej karcie. Lew jest naprawdę rozbudzony do działania i do okazania swojej siły. A tutaj się opiera pani, która tego lwa udobruchała. Od strony materialnej widzimy, że jest połączenie sił i zdobycie tego, co się planuje. Więc od strony materialnej jest oczekiwanie takie, ażebyście razem wspólnie zdobywali swoje cele i kolejne kroki stawiali w poczuciu wewnętrznej siły i mocy. A jaka jest rada dla Ciebie? 8 buław. 8 buław jest to karta komunikacji. Widzimy, tutaj mamy <clears throat> listonosza, który pędzi z wiadomościami. <laughs> Zawsze na tej karcie mnie śmieszy ten ogonek tego kota, <laughs> który furczy na wietrze. No więc mamy tutaj kartę, która mówi: komunikuj się, komunikuj. Działaj, kochany, kochana, mów, co ty o tym wszystkim sądzisz, bo ci tutaj bardzo ciekawy temat przejdzie koło nosa. I też podziel się swoimi oczekiwaniami. Myślę, że to jest najlepsza rada w tej sytuacji, ponieważ każdy jakieś oczekiwania ma i dobrze by było skonfrontować, zanim będzie za późno. No a przede wszystkim trzeba się samemu skonfrontować ze swoimi oczekiwaniami wobec tej osoby. To pewnie nie jest łatwe i dobrze się zastanowić, czy nie uciekać przede wszystkim przed tym, czy ja mam oczekiwania w stosunku do tej osoby, czy nie mam. No i jak to się ma w kwestii właśnie tej relacji. I rada od tych kart.
<laughs> Bardzo fajna karta. Wyobraź sobie i wprowadzaj w życie. I wizualizuj. Również możesz wprowadzać w życie. Tutaj mamy wspaniałą kartę cudów, które można wprowadzić w życie samemu poprzez wizualizację, wyobraźnię i wiarę, że cele mogą być zrealizowane. A co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Zobaczmy, co on dzisiaj nam tutaj. Zawsze jest wybór. Medytuj. To dojdziesz do tego, jaki ten wybór jest. I myślę, że to jest dobre dla tej karty, bo wyobrażanie sobie też pewnych rzeczy, oczywiście medytacja to jest co innego, a wizualizacja to jest co innego, ale są bardzo blisko siebie, więc dobrze jest mieć wgląd w swoje duchowe sprawy i poprzez medytację, a również wyobraźnię i wizualizację możemy do tego dotrzeć. A co na to nasz wspierający nas wszechświat? Co on nam tutaj dzisiaj podpowie? Zobaczmy, zobaczmy, co nam podpowie nasz wspierający nas wszechświat. Szczęście jest moją jasnością, czyli moim światłem i moją jasną stroną. Właśnie, wprowadzaj w życie pozytywną wizję swojego szczęścia i zwróć się, zwracajmy się wszyscy w stronę światła. A co na to nasz przewodnik duchowy? Który przewodnik duchowy dzisiaj coś nam podpowie? Zobaczmy, który przewodnik duchowy dzisiaj. Proszę, wyrocznia. Zaczekaj na ważne informacje. One już do ciebie płyną. Co również widzimy w tej karcie. To jest właśnie karta przepływu informacji. Możesz również zaczekać, nie musisz od razu się komunikować na siłę, ale już proces wymiany informacji jest wprowadzony w życie. No, a teraz zobaczmy, co nam podpowiedzą karty pomocy samemu sobie, wspierania samego siebie. W jaki sposób możemy sami siebie wesprzeć. Tutaj karta wypadła. Ruszaj, ruszaj w drogę, rusz się.
Długi spacer jest dobry dla duszy. Wyjdź na zewnątrz i pozwól Matce Naturze podnieść Twojego ducha. I jeszcze nasze karty, które nam podpowiedzą, jakie są przesłania miłości. Karta pierwsza, karta druga i karta trzecia. Wybierzcie kartę, która do Was najbardziej przemawia i czytamy. Karta numer 1. Pozwólcie sobie na bliskość pomiędzy Wami, ale zawsze dawajcie również sobie przestrzeń. Miłość nigdy nie więzi. Po prostu dozwala i daje. Piękne. Karta numer 2. Podziękuj za błogosławieństwo miłości, które wkrótce wyjdzie na Twoją ścieżkę. Wiedz, że zasługujesz, aby być i mieć wszystko, czego Twoje serce prawdziwie zapragnie. I karta numer 3. Cichy wielbiciel. Ktoś ma głębsze uczucia w stosunku do Ciebie, niż pokazuje Tobie i światu na zewnątrz. A teraz chciałam bardzo serdecznie podziękować subskrybentom za subskrypcję i chciałam również zachęcić osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, a wracają i oglądają nasze filmy, do subskrypcji. Wyciągnę teraz kartę dziękczynną z przesłaniem dziękczynnym dla osób, które zasubskrybowały i które są już subskrybentami. Malachit. Dobrobyt. Następuje pozytywna zmiana w przepływie boskiego wsparcia dla Ciebie. Przesyłam Wam wspaniałą energię dobrobytu i tego, że następuje zmiana pozytywna w przepływie boskiego wsparcia dla Ciebie. I bardzo dziękuję za zasubskrybowanie.
I jeszcze obiecany parę słów na temat kamieni. Mamy tutaj howlity, które działają uspokajająco, również wzmacniają dobry sen, uodparniają na cudzą agresję i wspierają komunikację. Jest tu również jaspis, uznany za matkę wszelkich wszystkich kamieni, który generuje witalność, dobre samopoczucie, zrównoważenie i wyrównanie biopola. To jest dość istotne. Również, to szczególnie istotne dla panów żeglarzy, <laughs> jest wspierający w kwestiach utrzymania kursu i dążenia do celu. Mamy tutaj również lawę wulkaniczną, jubilerską, która wspiera uziemienie, transformację negatywnych energii w energie pozytywne i również wspiera równoważenie czakr. Hematyty natomiast wspierają wojowników i takim kamieniem bardzo wspierającym męską energię. Na koniec afirmacja. Zobaczmy, jaką kartę mamy w tej chwili na dziś. Życie mnie kocha. Życie mnie wspiera. Życie jest dobre. Tak. <laughs> I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.